No nasze się udało skończyć. Trochę deszcz nam przyrywał. No to przy niedzieli idziemy świętować dalej. No ale w końcu pogoda błysnęło i udało się zebrać. Jakby nie nagranie, to nawet nie przyszło mi do głowy, że coś tutaj jest nie tak. A zobaczmy, zobaczmy, które nagranie i, i co się dzieje. I zwróćcie uwagę, co się dzieje pod rozpylaczem. No sypie kubki. A dlaczego sypie kubki? Bo się wytarły kierownice do sieczki. O, piękny haczyk się zrobił. I się sieczka zatrzymuje. O, to na drugi rok wszystkie do wymiany. No, a ewentualnie można ich poobcinać. Tańszym kosztem by było. Co się psuło i, i czy w ogóle się coś psuło? No coś tam się psuło, zawsze się coś psuje.
Oho, już pojechałem.
Co się stało? Strzeliła śruba, która ciągnie e, dźwignię do wysypu. No i wiadomo, trzeba zjechać. No, zjechać, zdemontować, pospawać i pojechać dalej. Dobrze, że blisko domu było. Nie wiem dlaczego to wcześniej tak była przyspawana, tak pod kątem, no to zrobiłem tak samo. Pewnie może być no prosto. A może nie może. Czy coś jeszcze? No jeszcze.
No i nam się zepsuło. Z lewej strony targaniec, yy, który porusza całym koszem sitowym, upierdzielił się. No dobrze, że wyczaiłem, no bo zaczął mi się telepać, o tak.
Tato, ale ty to potrafisz zobrazować.
Telepać, o tak. Zwłaszcza motowidła było widać. No i chodzę, patrzę, no coś na pewno jest nie tak. No i lewa strona, widzę targaniec pierniczony.
No i jest przyczyna. No i wybebeszać trzesita. Odkręcić, pospawać, założyć i jechać dalej. No i...
Przy okazji, jak już byłem w koszu sitowym, ta już lewa strona była zmontowana, no to pasowałoby zobaczyć, co tam się z drugiej strony dzieje, no bo wiadomo, już sito wyciągnięte. No okazało się, że drugie już jest pęknięte, no to od razu trzeba i drugie pospawać. Kolejną rzeczą, to właściwie akurat na samym początku było, pas sieczkarni. No i może tu chwilkę się zatrzymamy, no bo wielki szacunek dla kombajnistów i kombajnów, które chcą chodzić na popękanych pasach. No, mniej więcej coś takiego, nie? No u mnie ja to wymieniam dosyć często, jak widzę tylko to naderwane, to od razu wymieniam. No ale tak jak u jakichś znajomych jestem, co tam kombajny mają, podchodzę do kombajnu, tak patrzę. No i niektóre pasy są w takim stanie, że ja już bym go wymienił na pewno drugi, a może i trzeci raz już by był wymieniony. No więc zauważyłem, że jest pęknięty pas sieczkarni długi. Sobie myślę, dobra, nie wymieniam. Co niektórzy jeżdżą bardzo długo na popękanych i jeżdżi, i jeździ yy, i to działa, więc kupuję tylko w zapas. Na zapasie taki mamy specjalny haczyczek dorobiony na zapasowe paski. Yy, wieszam na zapasie, niech jeździ. W razie jak strzeli, to jego bardzo szybko się zakłada, nawet nie trzeba żadnych napinaczy odkręcać. Yy, no i zgadnijcie, ile wytrzymał? Dniówkę. I nie tyle, co się, nie tyle, że się urwał, co kawałek trapeza wyrwa, oderwało się. No i jakoś tak niefortunnie podeszło pod koło pasowe, że ten pas zrzuciło. No to rzuciło pas, yy, wiadomo, sieczkarnia się zapchała, czujnik zapiszczał w kabinie. Zakładam, szybko zakładam drugi, no wiadomo, sieczkarnię trzeba rozblokować ze sobą, to już chwilkę schodzi. Więc dniówkę wytrzymał, czyli nie chce maszyna jeździć na popękanych pasach. No ale jeszcze zauważyłem, na małych obrotach, akurat zjeżdżam, przejeżdżam na kawałek, z kawałka na kawałek, kombajn na wolnych obrotach chodzi, ja coś tutaj wyszedłem zobaczyć, słyszę coś, coś jakoś tam se klepie. Jakiś taki kawałek gumy coś tam gdzieś, gdzieś tam klepie. Okazało się, że krótki pas. Jest trapez wyszczypany, że tak, tak, tak sobie ten, o tak o się już tutaj od, od, oddziawił, że tak powiem. I tak pod włos sobie to chodzi i koło tak przyklepuje go za każdym razem. No tylko, że tego już akurat na zapas nie miałem. Nożykiem ładnie obciąłem, żeby tego płótna, delikatnie, żeby tego płótna nie przeciąć, żeby tam nie, kle, nie, nie, żeby go nie zawijało. Ile wytrzymało? Hektar. No tylko, że tutaj gorsza sprawa jest, bo ten pas trzyma całe to elektrosprzęgło. Nie ma, producent nie, nie wymyślił żadnego tutaj wiązania, zabezpieczenia, że jak zerwie się pas, że to sprzęgło będzie sobie na czymś się oprze. No tylko zrywa się pas, a ono wali Ono wali w poprzeczkę. No i tak, tak było, walnęło, grzmotnęło. Przestała, wiadomo, sieczkarnia chodzić. Yy, I była obawa, że coś tam się stało z tym elektromagnesem. Czy gdzieś tam jakieś uzwojenie, no bo nie, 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 chciał, nie chciał się załączyć. No ale na szczęście okazało się, że tylko kabelek jest przerwany w środku. Yy, czyli kombajnista próbował jeździć na popękanych pasach, kombajn nie toleruje tego, nie dopuszcza, nie jeździ. Co dalej? Łożyska sieczkarni. Na małych obrotach, chociaż już to troszkę zaczęło być słyszalne na, na dużych, troszkę zaczęła wyć sieczkarnia, ale na małych to wyło bardzo mocno. Po zdemontowaniu okazało się, że słychać? Coś może i słychać. No, wyjeździło swoje. Drugie. Drugie podobny stan, może ciut lepsze. I tu trochę był problem. Co się działo? Zakładam drugie. Bodajże w zapasie leżały S N R. Tak jest, S N R. Zakładamy. Sieczkarnia chodzi cztery minuty, łożyska parzą. Kiedyś mieli, miałem podobny problem, jak akurat z wyważania się wirnik wrócił. No bo jak wirnik z wyważaniem, to pasowałyby nowe, nowe łożyska. Zało-, zakładane były od razu z oprawami. Komplety. Łożysko, czyli akurat te, które teraz miałem w zapasie, i oprawa. Po założeniu parzy. trzy cztery minuty chodzi, parzy. Nie można ręki utrzymać. Drugie łożyska. Pojechałem do sklepu, drugie łożyska. Montuję w te same oprawy. To samo. No już jest problem. Pawła wzywam, Paweł ma co? No parzy. Nie wiemy, co robić. Yy, wpadłem na genialny pomysł założyć na starych oprawach, które były troszeczkę już luźniejsze. Zakładam łożyska w porządku. No i te S N R-y leżą w zapasie. To akurat się rozleciało, zaczęło wyć. No to zakładam te, które, które mam w zapasie. Na starych oprawach, bo wiedziałem, że z tymi nowymi już coś tam było nie tak. No ale włączam, grzeją się. No to czyli po kolejne łożyska trzeba jechać, czyli oprawy są luźne, łożyska parzą. Dobra, na Lublin po łożyska. I ono jest S N R, tylko że z innej partii, że tak powiem. I od razu wzięte chińskie. Dwa S N R-y, to tam po stówce były. I przy okazji były jakieś dobre Chińczyki po pięć dych. Biorę od razu. Dwa rodzaje, sobie myślę, któreś może w końcu będą chodzić. Założone Chińczyki, włączone w porządku. Co jest przyczyną?
Krycie. Krycie łożyska. O ta blaszeczka, blaszeczka, tam plasticzek pewnie w środku, jakaś guma. Yy, no tego to wam nie pokażę, no ale musicie uwierzyć na słowo. Yy, te, yy, ten, który się grzał, ledwo przekręcam. Ledwo daje radę utrzymać bieżnię. Drugie, drugie trochę lepsze. Ale one się grzały. Biorę tego S N R-a z drugiej, że tak powiem, partii. Leciutko. Leciutko kręcę. I te chińskie, które były założone, tak samo leciutko się kręciły. Tu podejrzewam, przyczyna jest. Im bardziej, im bardziej ta blaszka, która przykrywa kulki, mocniej przyciska do bieżni, do zewnętrznej bieżni akurat, bo tu akurat z wewnętrzną jest umocowane, tym bardziej trze, łożysko się grzało. No na Chińczykach chodzi, przechodziło. Na koniec paluszek ślimaka. Zawinął się, wlazł do środka. Coś musiało tu grubiej towaru podejść, że go dało radę przegiąć. No ale że makitka w kabinie jeździ. No to chwila, moment, odkręcone, odkręcone śrubki, zdemontowany dekiel, paluszek wyrzucony. Ja to trochę przerobiłem po swojemu. Tutaj fabrycznie jest na zawleczki. Zawleczka, która ma tam, nie wiem, z pięć sześć milimetrów grubości. Chyba piątki. I zawsze na tych zawleczkach luzu to dostawało. Ja to przerobiłem po swojemu na śrubkę. Przegwintowany palec na ósemeczkę i przewiercone piasty. No i wiadomo, zakręcamy śrubkę przez piastę. Ja z drugiej strony jeszcze kontrę zakładam, albo nakrętkę z plastikiem. I to mi luzu nie dostaje wcale. Pracuję to już ze, ze cztery sezony, może nawet pięć sezonów. Żaden palec nie dostał luzu na, na tym połączeniu. Wcześniej miałem to zrobione na szóstki, śrubkę szóstkę, za słabe. Pękały, pękały, pękały śrubki. Na ósemeczce chodzi już, już dosyć długo. A, jeszcze jedno. Coś zaczęło stukać w skrzyni na wstecznym.
Yy, prawdopodobnie wyszczerbiony ząbek na, na kole od wstecznego. No ale przejeździło, na drugi rok będziemy naprawiać.